Witam moich zadymiarzy! Dziś sobie po raz kolejny zagramy w Brawl Stars. I z tego, co się dowiedziałem, prawdopodobnie jutro o godzinie dziewiątej lub dziesiątej wyjdzie nowy Brawler. Rosa, to będzie rare. Czekajcie, to będzie... No rare, czyli rzadki. O właśnie, taki. To będzie... Czy ja mam wszystkie rare'y? Tak. A dziś sobie zagramy po raz właśnie kolejny w Brawl Stars. I na przykład mm, zagramy sobie Bunny Penny. Na treningu yy, wypróbujemy sobie Bunny Penny. Yy, Pokażę wam, jak się nią gra. Jak fajnie. Oj, nie wyszło. O, teraz powinno zadziałać. No i sobie trochę pogramy tam z dwie minutki. Sobie pogramy tutaj w jaskini treningowej. Tą Bunny Penny. Jeszcze minutkę sobie nią pogramy. I wam tak pokażę i zobaczycie sobie, czy warto kupować tego skina, czy nie będzie warto. W ogóle dziwne, że ten bot może zabić. To jest strasznie dziwne. Ale na przykład zobaczcie, tutaj możemy sobie walnąć takiego turetka. O. Dobra, tam e, le, chyba raczej to będzie was nudziło. Więc wezmę Broka. Nie pamiętam, czy chyba nie nagrałem tego, jak wbiłem Broka. No nie, nie nagrałem, ale wbiłem Broka sto piętnaście pucharków temu. Tutaj yy, zaraz zobaczymy. Nie gra. Poproszę go o dołączenie, może zagramy. A ja was na chwilkę przepraszam i zaraz robimy cień. Tutaj chwilkę popatrzymy, jak on gra. Minutkę sobie popatrzymy, żeby was też nie zanudzać. Tutaj yy, prawdopodobnie raczej tego nie wygrają. Bo tutaj, choć bot tutaj już podszedł. No, no, ale bot zabity. Ale mają przewagę. Mają przewagę akurat, bo mają tam Franka. U nich jest El Primo, Colt i Penny, a u nich jest yy, Jessie, Colt, no i Frank. Czyli bardzo dobry team w sumie jest, bo to wszystko ze sobą współgra. A Colt ich teraz będzie podjeżdżał raczej. Raczej Colt ich teraz będzie podjeżdżał. Miał zamiar podjeżdżać. No, no i tak to czasami bywa. No, a ja teraz robię. O, tutaj wypuścili przeciwna drużyna bota. Ja będę tylko robił z powrotem, kiedy bot będzie przychodził. I No i tak to będzie wyglądać. No. Jak bota zniszczą albo któryś team przegra, no to po prostu zrobić cięcie, kiedy bot zginie. No i dobra. I oto oni wygrali pięknie, w wielkim stylu. Nie było tego widać. Ja go zaproszę jeszcze raz. Tak chcę z nim zagrać. No bo, no nie no. No ja. Trudno, na razie sobie zagramy sami. No i lecimy z tym koksem. Zobaczycie, jak gram. Brokiem nawet spoko gram. O Jezu. Uf, myślałem już, że jakiś awk. Awk jakiś typek, ale nie awczek. Dobra, ja tam obiję te... O, Penny, Penny, Penny. A tam Karl, czyli jeden z najlepszych duetów. Znaczy najgorszych dla przeciwnika. Oczywiście to jest najgorszy duet dla przeciwnika. Najgorszy. Bo Karl i Penny bardzo dobrze ze sobą współpracują, a poza tym już drugi raz natrafiam na tych samych gości dzisiaj. Dwa razy już ich. Co? Gram e, ten sam mecz, e, znaczy mecz z tymi samymi, tym, tylko bossa nie było. Grałem z alertem, miałem alerta w drużynie, znaczy nie. Alert był osobno, a ja byłem z bossem. Z bossem byłem. I wszyscy grali tymi samymi postaciami? Dziwne w sumie. O, tutaj sobie zniszczę krzaczki. Choć trochę by się to przydało gdzie indziej, ale trudno. Na środku by się to przydało tam zniszczyć trochę terenku, ale trudno się mówi, a ja nie mam żadnych power cubesów. To jest dobry sposób, żeby się chować za kaktusem. Nie, to jest zły pomysł. No, nie wyszło, ale pucharki zyskaliśmy. Zyskaliśmy te pucharki. A wy dalej mi nie piszecie, wy dalej mi nie dajecie challenge'y. Wy dalej nie mówicie mi, jakiego brawlera mam dawać na rangę wyższą, ulepszać go. Nie mówicie mi żadnych challenge'y, nie mówicie, kim mam grać. Czym, jak mam grać, jakie tryby. Nic. Zagramy sobie bólem. Zagramy sobie w sumie bólem na prywatnym, znaczy nie na prywatnym, tylko na e, takim sobie oto serwerku. E, I zagramy sobie na mojej ulubionej w sumie mapie, czyli Powietrzne Fantazje. I to jest tak świetna mapa. Pierwszy raz widzę, żeby na Showdownie były wyrzutnie. Oj.
Jak widzicie, to jest dość rzadkie ogólnie w sumie, że są wyrzutnie na showdownie i to jest chyba jedyna mapa. A się tutaj szybko przeteleportuję. I wezmę sobie darmowego Power Cubesa, kiedy oni się tam tłuką. Oj, no nie. Dobrze. Yy, nawet nie zdążył wybuch. Nawet nie było wybuchu. I właśnie przegrywam. Właśnie przegrywam z botami. Tam jest typek. A dokładniej Brock. No. Najwyraźniej nie idzie mi to za dobrze. Ale mi się uda. Ja do, do Oliksowo wyślę jeszcze raz. No to jest mój kolega, którego osobiście znam. Czekaj. Dobra, jeszcze trzy minutki. Czekaj. Dobra, już jestem. I szproket! Czekajcie.